Witajcie kochani w nowym vlogu. Dzisiaj zapraszam Was standardowo na film taki z mojego życia kolejny, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Chciałam Wam pokazać na sam początek moje paznokcie, bo zrobiłam sobie nowe, właśnie takie kobaltowe i wrzosowy jest ten drugi. Także nowe mani jest. Tak dzisiaj będzie wyglądał ten dzień. Tak, na pewno muszę zrobić naleśniki, bo ostatnio właśnie miałam smaka na nie i będę na pewno robiła naleśniki właśnie z dżemem. Jak uda mi się kupić w Aldi ten szpinak, no to jutro będą jeszcze ze szpinakiem. W planach mam właśnie zrobienie tych naleśników, ogarnięcie trochę domu, jeszcze pranie się dosusza, więc nie będę go składała. Trochę muszę w sypialni ogarnąć, bo są rzeczy trochę porozwalane. No i zmywanie naczyń, bo cały zlew tam jest po prostu zarąbany naczyniami. I też powiem Wam, że trochę śmieszna sytuacja, dlatego że miałam bardzo już pozdzierane paznokcie i zamiast najpierw pozmywać gary, a potem sobie zrobić nowe paznokcie, to z tymi nowymi paznokciami będę zmywała naczynia. Mam nadzieję, że nie ucierpią na tym. <laughs> W każdym razie tak, jak pozmywam i zrobię naleśniki, no to później chciałabym wybrać się na miasto, dlatego że no ja uwielbiam jesienny klimat, jak jest słonecznie i chciałabym naprawdę troszeczkę, może Radka namówię, żebyśmy poszli w takiej części miasta, gdzie będę mogła dla Was nagrać trochę więcej. Chociaż akurat z tej strony tutaj, gdzie mieszkamy, no to nie ma tak jak byłam wcześniej, że był staw, że mogłam Wam tam robić klipy. Jak te osoby, które są nowe tutaj na kanale, to mogą sobie zajrzeć do moich starych filmów, jak po prostu spacerowałam, to tam był taki piękny staw i naprawdę było co nagrywać i tak naprawdę i zimą, i w lecie, także tego mi brakuje najbardziej, że nie mam takiego miejsca po prostu, żeby sobie usiąść, żeby trochę ponagrywać dla Was na dworze. No także pogadam z Radkiem, po prostu może gdzieś pójdziemy na spacer w jakąś... Bo tak naprawdę nie wiem, dajcie mi znać te osoby, które próbowały mięsa z Aldi. Czy ono jest dobre, czy warto, bo jakoś tak nie mam odwagi spróbować. I nie wiem po prostu, gdzie są te masarnie i czy są dobre, także możecie mi napisać, jeśli kupujecie tam mięso na obiady, te surowe znaczy. <laughs> No i tyle, kochani. Dobra, bo już się nagadałam. Idę robić te naleśniki.
No i co? No i później się już odezwę chyba do Was, jak już zrobię to, to pokażę Wam po prostu te gotowe naleśniki. No i tak, no i później to już chyba na dworze pokręcę. Chciałabym, bo naprawdę pogoda jest przecudowna, jest tak błękitne niebo, jest chłodno oczywiście, ale drzewa są tak pięknych kolorach, ja kocham jesień, ale taką, gdzie jest słonecznie, to wtedy naprawdę widać te wszystkie kolory i są takie zachwycające, także kochani, rozłączam się. No i później dalsza część filmu będzie, także do zobaczenia za chwilę. Ale chciałam, zanim to chciałam wam opowiedzieć jedną rzecz, bo siedziałam sobie, gadałam do was i się rozłączyłam. I wiecie, patrzyłam, sprawdzałam te pliki na aparacie, czy mi się nagrały. I słuchajcie, po prostu tak się wystraszyłam. Tak się wystraszyłam strasznie, bo... Czekajcie. Bo ten... Zadzwonił nagle dzwonek do drzwi i babeczka właśnie z poczty mnie tak wystraszyła. <laughs> Otworzyłam drzwi, bo myślałam, że dostałam paczkę, na którą czekam. Właśnie i ona do mnie, nazwisko! Tak wiecie, nazwisko! No to taka, wiecie, taka śląska, prawdziwa baba. A ja tak jej powiedziałam, a ona mówi, że przyszło pismo do jakiejś tam Moniki jakiejś tam. Ja mówię, że tu taka nie mieszka. Ona, jak to nie mieszka? Przecież jest pismo, jak to nie mieszka? Słuchajcie, no ja mówię, no nie mieszka, bo ja tutaj wynajmuję, no i nie znam takiej osoby, a te nazwisko nie jest nazwiskiem właściciela. Ona, dobrze, to nie będziemy sobie zawracać tą głowy, jak przyjdzie powtórne awizo, to niech pani wyrzuci. Także <laughs> taka sytuacja, ale tak się zestresowałam, że normalnie masakra, jak gestapo. No, hello z powrotem. Jesteśmy już z Radosławem razem. Radziu, przywitaj się z widzami.
Guten Abend.
<laughs> Jesteśmy już z powrotem, byliśmy na mieście.
Chciałam wam pokazać, co w Pepco kupiłam. Na początek właśnie. Jak to się nazywa, Radziu? Podkładki?
Podkładki.
Podkładki pod, no, kubki. Tak, to jest wzór taki, no nie wiem, kamienia takiego?
Marmuru.
Czy marmuru? O. I 4 sztuki 4 zł kosztowały, tak, Radziu?
Tak?
No, także takie. Żeby ta szyba na stole nie pękła od gorącego. No i serwetki. To jest taki, nie wiem, kwiatowy wzór chyba. One są beżowe, tutaj się wydają szare, ale są beżowe, białe wzory. W ogóle chciałam coś jesiennego kupić, ale nie było. Więc tak, no i przyszliśmy poodpowiadać na pytanka. Także zaczynam. Radosław, jesteś gotowy?
Ja.
Ty teraz będziesz po niemiecku odpowiadał?
Niekoniecznie.
To ci niewiele ci osób zrozumie. Może te youtuberki, co w Niemczech mieszkają, to może cię zrozumieją, ale...
Oops, I did it again.
Dobra, to tak. Pierwsze pytanie w ogóle tutaj nam Nikola zadała. Serię pytań. Także jesteś teraz w ogniu pytań, Radosław. Znaczy jesteśmy właściwie oboje, bo tutaj chyba to jest do nas kierowane.
Mhm.
Jakie zwierzę byś chciał mieć?
No wiadomo, że psa. Psy są bo są najfajniejsze.
Dlaczego psa? Najfajniejsze. I to jest taka wyczerpująca odpowiedź.
No,
<laughs>
słowo pies powinno ci wystarczyć już jako odpowiedź, bo po prostu zawiera się w nim wszystko.
Bo jest słodki, bo jest wierny, tak?
Bo jest super.
Bo jest super. No ja też chcę psa. Ja jakoś tak z kotami to... One chodzą swoimi drogami.
Znaczy koty są fajne, takie puchate do głaskania, ale nie więcej. A z psem i wyjdziesz, i się pobawisz, i się poczochrasz, pomiziasz, na bank napadniesz.
No. No.
Wiesz, że cię nie zdradzi.
<laughs> Na bank?
No.
Jest ulubione twoje danie, Radziu? Danie ulubione, jedzenie. Jakie jest twoje ulubione danie?
No pierogi.
Chcesz się pokłócić na vlogu? Jeszcze tego nie było, jeszcze nie widzieli jak jest.
Ale już ci dwa razy mówiłem.
Ale z czym pierogi?
Po prostu. Ze wszystkim.
Samo ciasto, puste.
Tak. Samo ciasto.
A moje co jest ulubione? Wiesz, jakie jest moje ulubione danie? No i cisza zapadła. <laughs> To nie jest danie. No jak jest moje ulubione, Radziu, na obiad? Jedzenie.
Makaron.
Makaron. A z czym ten makaron?
Z sosem pomidorowym?
No powiedzmy. Chociaż ja to najbardziej co ja lubię? Naleśniki. Albo placki. No to się znamy, widzę jak łyse konie. Jakie miałeś zwierzę w dzieciństwie?
Jak byłem mały, to miałem takiego małego żółwika, ale umarł z głodu.
Czemu z głodu? Nie karmiłeś go w ogóle?
Miałem 7 lat, nie wiedziałem, że żółwie trzeba karmić.
No ja miałam rybkę, nazywała się Jugosławia i utonęła w toalecie, bo ją przekarmiłam z tej miłości.
No, coś jak Jugosławia, to w realu.
Następne pytanie.
Jak można nazwać rybkę Jugosławię?
No bo miało być wyjątkowe imię, no to takie wybrałam, co nikt nie daje.
Jesus.
<laughs> Masz coś do Jugosławii?
Jakbyś miała zwierzątko, które nazywa się Związek Radziecki, to by się rozpadło na części.
<laughs> Wolisz krótkie bluzki czy długie?
Ale nosić, czy u dziewczyn oglądać?
No załóżmy, że u mnie. To wolisz jak mam krótką bluzkę z dekoltem jakąś taką wyzywającą, czy zakryta jak jestem?
Lubię, jak jesteś zakryty.
Czemu tak?
Bo masz taką piękną figurę, że jak cię sweterek opina w całości, to wyglądasz najfajniej.
Tak? Czy jednak bycie takim wynegliżowanym to nie jest do końca tak, jak jest utarte, że jak dziewczyna jest taka rozebrana, to jest hot.
Nie, jeśli dziewczyna jest bardzo dobrze dobrana... No inaczej. Jeśli ma dobrze dobrane ciuchy, to wygląda o wiele seksowniej, niż gdyby była naga.
Mhm. No, to ale to też zależy, to wiesz, od faceta tak naprawdę.
No tak, a jeśli laska waży 120 kg, to ani tak, ani tak nie wygląda dobrze.
<clears throat> No dobra, może to pomińmy. No ja lubię bardziej być zakryta. Ja jak jest lato, to dla mnie to jest ciężki okres, bo ja nie lubię tak się, jakoś tak się czuję taka goła, jak idę ulicą, nie wiem. Wolę właśnie jak jest jesień, jak mam sweter czy kurtkę, to mi jest jakoś tak lepiej. Czuję się bardziej pewna siebie. Dobra, lody czekoladowe czy truskawkowe?
Czekoladowe.
No ja bardziej truskawkowe. Bo czekoladowe dla mnie takie gorzkie się zawsze wydawały.
No zależy jakie.
Mhm. No dobra. Dalej. Jakiej marki masz telefon?
Sony.
No ja mam Nokia.
<laughs> Nie wierzę, że musiałem zerknąć i sprawdzić.
<laughs> Nie widać nazwy? Aha!
Właśnie widać, ale
A u mnie też jest nazwa, dobra.
musiałem spojrzeć, nie mogłem tak spojrzeć i rzucić, jaki ja jestem głupi.
Dobra. Nie jesteś głupi, nie mów tak. Dalej. Planujesz się spotkać kiedyś z fanami?
To nie do mnie pytanie.
No ale ty masz też swoich fanów.
No, ciekawe gdzie.
No w całej galaktyce. <laughs> Na planecie Ziemia. No z Niemiec cię dziewczyny oglądają.
O!
Z Anglii cię oglądają.
O, ho, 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 ho. Czuję się zaszczycony się czuję.
No tak. No. Ale spotkanie z fanami... Chyba mam jeszcze za mało osób, żeby takie coś organizować i za bardzo wszyscy są porozrzucani po Polsce, żeby się tak spotkać. No i też po świecie w sumie. Dalej. Dalej, dalej, dalej. Nagrasz live'a na Instagramie? No... Nie sądzę, dlatego że mój telefon jest tak ograniczony, że jedyne co mogę na stories pokazać to zdjęcie.
Znaczy, jak już ci ogarniemy nowy telefon, to kto wie.
No jeżeli będę miała nowy telefon, który faktycznie będzie nagrywał i coś ten, chociaż ja no Jakby odeszłam od pomysłu tego, żeby tak się udzielać mocno na tym Instagramie, no ale no jeśli... No właśnie mi powiadomienie przyszło. Jeśli taka okazja się przytrafi, no to może będzie jakiś live, ale nie wiem, co miałabym tam robić, to możecie mi napisać w komentarzu. Dobra, no to aha, jeszcze jest <laughs> napisane 10. pytanie, lubisz mnie, hihi? <laughs>
Uwielbiam cię, hihi.
Jakby to powiedzieć, no wiesz Nikola, nie znamy się za bardzo, więc ciężko określić, czy cię lubię, ale miło, że dałaś nam pytania do odpowiadania. Także tak. Czym nagrywasz? No to nagrywam, to jest Canon EOS M100 i tu jest drugie pytanie, w jakim programie montujesz filmy? Movie Maker, ale taki podstawowy, po prostu najprostszy totalnie.
Powiedz, że w Paincie, albo w PowerPoincie.
<laughs> W Paincie robię te miniaturki, także no <laughs> poziom pro, <laughs> naprawdę. Co tu jeszcze jest? Wolałabyś mieszkać w domu czy w mieszkaniu? Ja osobiście to tak z biegiem czasu to mi się zmieniło, bo kiedyś marzył mi się taki apartament na bardzo wysokim piętrze z widokiem, a teraz mi się to zmieniło i bym chciała mieszkać w domu z ogrodem i tak, a ty, Radziu?
No, a myślisz, że dlaczego ci się zmieniło? Dlatego, że ja chcę mieszkać w domu.
<laughs> No okej, no.
Mieć duży ogródek, dwa psy w nim,
I co jeszcze? Mnie?
kuchnię, łazienkę, piwnicę, strych. No i ciebie.
A po co ci piwnica?
No w każdym domu musi być piwnica.
Żeby tam trzymać co? <laughs>
Może nie będę mówił głośno, co?
Ja też się powstrzymałam. <laughs> Słoiki, ogórki, konserwy, <laughs> grzybki.
No, można ich trzymać w słoikach, no żadnym formaliną się zaleje.
Radek.
Będzie gang świeżaków.
Nie. <laughs> Dobra. No ale, no i co w tym domu jeszcze będziesz miał? Rodzinę jakąś, czy sam będziesz?
Moją własną biblioteczkę.
Aha, no tak, z tymi książkami, co mówiłeś kiedyś, no tak. Musimy, Radziu, opowiedzieć na końcu, że kiedy się poznaliśmy i w jakich okolicznościach i czy to była miłość od pierwszego wejrzenia. Także Radziu, ty bardziej daty ogarniasz.
Ale nie pamiętam, jak to było dokładnie z datami. Teraz już wiem, że to było jakoś...
No, że kiedy się poznaliśmy? Listopad?
Początkiem listopada to było chyba 5 czy 7, coś w tych granicach.
Nie. No. W którym roku? 17.
Tak, 2017.
2017.
No to za niecały miesiąc będzie już 2 lata, jak my się znamy tak naprawdę.
I... No. I co? I w jakich okolicznościach?
Znaczy nie wiem, wydaje mi się, że odpowiadałem kiedyś na to pytanie i nie pamiętam, czy ja powiedziałem, że w więzieniu, czy...
<laughs> Nie, w więzieniu nie poznaliśmy się.
Bo nie chcę teraz zakłamać sam sobie.
<laughs> Przecież ty nie byłeś w więzieniu. <laughs> Boże.
No, chyba niewiele o mnie wiesz. Żart, żart.
No Radek, no powiedz jak było szczerze. No, że przez internet, tak?
Tak, przez taką stronkę dla tak.
Było takie ogłoszenie, tak najbardziej ogólnie mówiąc, bo też nie będziemy nie wiadomo ile zdradzać, prawda? Ale no było ogłoszenie i żeśmy się spisali. Początek rozmowy to może nie był najtrafniejszy temat, <laughs> ale po jakim czasie myśmy się spotkali?
No. A w
Ile minęło?
styczniu? Czy w lutym?
Dopiero po tylu miesiącach?
Tak, bo miałeś do mnie przyjechać na Sylwestra, ale ci się nie udało w końcu.
Aha, no to po
Paru miesięcy, 2-3 miesiące.
2, 3 miesiącach żeśmy się spotkali. Pierwsze spotkanie w ogóle nie wyszło, było fatalne. Chociaż z mojej strony było chęć, ale...
No tak, mhm.
No była chęć! Dlaczego ty mi mówisz, że nie? Jak ja ci do dzisiaj mówię, że ja po prostu byłam wesoła i normalnie z tobą rozmawiałam.
No. Jak ty wtedy byłaś wesoła, to ja nie wiem, jak ty jesteś zła.
Słuchaj, normalnie siedziałam i normalnie z tobą rozmawiałam, a ty się wkurzyłeś i kazałeś mi iść do domu.
Dla ciebie to. <laughs>
No Radek, no weź.
Co ci poradzę, tak? To zapamiętałem.
No dobrze, no to w każdym razie no nie wyszło. Już miał się kontakt urwać, ale ja po prostu tknęło mnie i mi zależało i chciałam to kontynuować, więc napisałam, a jakbym nie napisała, to by się menda do dzisiaj nie odezwał. <laughs> Taka prawda. Żebyś kuźwa do mnie nie napisał sam.
No nie.
No. No ale się odezwałam i się spotkaliśmy, nie wiem, od tamtego czasu to jak? Jak to było? Po jakim czasie?
Też chyba po paru miesiącach już dopiero.
No nie wiem, w każdym razie później się spotkaliśmy kolejny raz i później dużo było spotkań. Także...
Tak, powiedz, jak od ciebie wracałem o 4 nad ranem, żeby o 6 być w Katowicach i o 7 do roboty wyjść.
No... <laughs> Zarywaliśmy noce. <laughs> Było fajnie. Ale... Tutaj jest pytanie, czy to była miłość od pierwszego wejrzenia i dochodzimy do clue. Dochodzimy do clue. Czy to była miłość od pierwszego wejrzenia z twojej strony, pomijając to, że odebrałeś mnie jako wredną jędzę?
Od drugiego.
Od drugiego? A czemu tak? Czemu od drugiego wejrzenia?
Bo jak powiem, że od pierwszego, to wyjdzie, że jestem łatwy.
No i pojrzałeś na mnie i co?
Pojrzałem i dałem.
Co dałeś?
Nie wiem, pojrzyj dasz?
<laughs> No ale co sobie pomyślałeś, jak mnie pierwszy raz zobaczyłeś?
O Jezu, nie pamiętam teraz takiej rzeczy. Kochanie, ja nie wiem, co ja 2 tygodnie temu jadłem na śniadanie, a ty się pytasz, o czym ja myślałem 2 lata temu.
Romantyk. Ale dostałam kwiaty?
Pewnie.
Na pierwszym spotkaniu Radziu, bo nie pamiętam. Dostałam chyba.
Na tym pierwszym?
Tak.
Tak, i czepiłaś się tego, dlaczego ich jest parzysta liczba.
No bo były 4 róże. Dlaczego kupiłeś 4 róże, a nie 3, a nie 5?
No skąd ja miałem wiedzieć, że to jest jakaś różnica?
No bo to jest jakieś takie, nie wiem. No ja, jeśli chodzi o kwiaty, no to tak bardziej się nieparzyście kupuje, żeby był taki pełny bukiet, jakiś taki, nie wiem.
Ale co za różnica? Ile to jest tych kwiatów?
No dla ciebie nie, a kobiety na to zwracają uwagę.
Może dogodzić wam.
No co? Masz jakiś problem? Na Instagramie od Asi tutaj wiadomość, że przesyła nam buziaki, my też ci przesyłamy buziaki, Asiu, i czeka na nasze odpowiedzi.
Ale nie pocztą, bo na pocztę jakiś czas nie wrócę.
Aha, no mieliśmy przypał na poczcie z panią, ale to już może przemilczę. Generalnie tutaj się zdarzają takie osoby, co są bardzo takie, nie wiem, nierozgarnięte w tych niektórych punktach i sklepach.
I w życiu.
Także tak, no. No to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o pytanka. Wyszło 16 minut, Radosław.
Tak szybko?
16 minut minęło. Jeszcze chciałbyś coś powiedzieć? Aha, właśnie tutaj jeszcze jest jedno pytanie odnośnie tego. Czy biorę leki na nerwicę? Nie biorę żadnych tabletek psychotropów. Staram się radzić sobie sama, czy jakoś tak. <laughs> Nieskładnie chyba to powiedziałam. Także bez tabletek. Tabletki tylko jakby zakłamują rzeczywistość i robią efekt placebo, albo po prostu pomagają i potem no z czasem zwiększasz tą dawkę i bo już ta, którą bierzesz, to nie przynosi efektu, zwiększasz, zwiększasz, aż w końcu lekarz ci mówi, że musisz odstawić lek, no bo przez całe życie nie będziesz tego brać, no i co? I wracasz do nowego życia bez leków i znowu się wszystko nakręca, więc bez sensu moim zdaniem. Ale to jest moje osobiste zdanie. No, także tak. Radosław, coś byś chciał jeszcze powiedzieć moim widzom? Bo tak w sumie się w tych filmach mało udzielasz, mało cię.
Wstydzę się.
No ale coś mi...
Nie jestem gotowy na wielką sławę.
<laughs> Już za późno. Musisz to przyjąć na klatę, pogodzić się z tym.
Jestem skromnym chłopcem ze wsi. Nie dla mnie światło Jupiterów.
Na ciebie światło tylko, nie wiem.
Zachodzącego słońca nad moim polem rzepaku.
<laughs> Boże święty, dobra, to chociaż pozdrów widzów, bo czas mi się, zaraz będzie 20 minut. A już mam nagrane wcześniej jakieś te materiały, to ten film będzie trwał 100 lat.
Pozdrawiam widzów, ale na szybciku, bo jej się kończy czas.
Pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy za oglądanie. Radosław, pomachasz? Ale nie widać cię, daj.
Macham wam w dupę. Nie, bo się wstydzę.
Daj.
Wstydzę się.
<laughs> Radosław macha. <laughs> Papa.